Cześć, tu Bartek z Road Racing. Dziś chciałbym Wam przedstawić materiał na temat tego, jak wybrać nowy rower szosowy. Na czym się skupić, z czego, ta, z czego to zastanawianie się będzie się składało, jakie tematy macie do rozważania, jakie wybory do poczynienia. Zaczynamy, niemniej jednak zanim zaczniemy, polecam ofertę partnerów kanału, sklepu Bike Chill, rowery Orbei, Cannondale'a i inne w szerokim wyborze na miejscu z upustem dziesięć procent na kod road racing kropka p l yy, oraz yy, Optyk Okular yy, pięć procent upustu na pięć procent upustu na okulary Oakley i innych marek i Evanlite trzy procent upustu na hasło Road Racing, yy, pełen wybór kół karbonowych. Yy, ok. Przejdźmy do tematu. Przede wszystkim na początku tej drogi, bo poukładałem to tak, że rozmiar i to, co te, te rzeczy takie mega trudne zostawimy na koniec. Natomiast na początku tej drogi musimy się zdecydować, jaki rower szosowy chcemy sobie kupić. Do wyboru z grubsza są trzy typy rowerów. Pierwszy z nich widzicie tutaj na zdjęciu, rowery aero. W sumie, jeśli chodzi o udział w rynku, domyślam się, że ten rower ma naj-, te, tego typu rowery mają najmniejszy udział, mają dosyć wymagającą geometrię, bywają dosyć długie i niskie. Może to Reacto nie jest najlepszym przykładem, ale są inne rowery, które mają taką geometrię dosyć wymagającą. Mają wysokie koła na wysokim stożku, które szczególnie początkującym kolarzom na pewno bym nie polecał. To do tego trzeba nabrać pewnego rodzaju doświadczenia i ten rower nie jest dla każdego, mówiąc w skrócie. Ok, co jest jeszcze do wyboru? Model Scultura. Jest to rower o geometrii bardzo podobnej, bardzo zbliżonej do Reacto, niemniej jednak te st-, wysokość stożka jest tutaj niższa, rower, rower jest lżejszy, ale dalej jest to typowy rower wyścigowy, czyli to też nie będzie ta najpopularniejsza kategoria, aczkolwiek prawdopodobnie już bardziej popularna. Prawdopodobnie w ofercie Meridy tego roweru sprzedaje się więcej niż Reacto, chociaż kto to wie, <laughs> trzeba by się Meridy zapytać. I najpopularniejszą kategorią rowerów, których, które ja wielokrotnie polecałem dla początkujących i dla innych generalnie kolarzy, są rowery typu Endurance. W tym przypadku jest to Scultura Endurance osiem tysięcy. Jeśli chodzi o inne przykłady z rynku, to będzie B M C Road Machine, Giant Defy, Trek Domane, Cannondale Synapse i inne tego typu rowery. Także ten wybór rowerów Endurance jest bardzo duży. Niektóre marki mają nawet po dwa modele.
jak na przykład Cervelo. I zdecydowanie tutaj bym polecał taki rower na początek przygody z kolarstwem, żeby sprawdzić, czy Wam się to podoba. Czym on się z grubsza charakteryzuje? Krótszy reach. Reach jest to wymiar od środka suportu do podstawy główki sterowej mierzony w poziomie. To jest reach, czyli taka realna długość roweru. I wyższy stack, czyli to samo miejsce, środek suportu, główka, tutaj tylko mierzymy wysokość. To ta wysokość będzie wyższa, a długość krótsza. Reach krótszy, stack wyższy w rowerach typu Endurance. Proporcja ta, dzieląc stack przez reach, będzie również rosła, szła w kierunku jeden pięćdziesiąt. I taki rower, jak choćby takie, takie B M C Road Machine, czy, czy Merida Scultura Endurance, czy Defy od Gianta, oferuje naprawdę wyższy poziom komfortu. Musicie mi uwierzyć, jeździłem na tych rowerach wielokrotnie. Posiadałem taki rower, wypożyczałem takie rowery w wypożyczalniach, miałem takie rowery na testach od producentów. Te rowery naprawdę są wygodniejsze, oszczędzają wasz kręgosłup, dają komfort w siodle. I tutaj, może wyprzedzając trochę, bardzo ważną rzeczą w rowerach, by było ci na nim wygodnie, jest długość tego roweru. Jeżeli ten rower jest za długi na ciebie, jeżeli twój cały reach efektywny, czyli od siodełka do klamki jest za długi, no będziesz w bardzo nieciekawej pozycji układał swoje cztery litery na siodełku i nie wróżę tutaj yy, komfortowej pozycji w taki sposób, jeżeli on będzie za długi. Natomiast rower Endurance jest dobrym pomysłem na to, żeby skrócić tą wartość i przejść po prostu w taki sposób dalej do wyboru. Także podsumowując, trzy główne typy rowerów. Rowery Endurance łącznie z rowerami, które mieszczą większe opony, typu właśnie Trek Domane, rowery wyścigowe i rowery, i rowery aero. Ok, to są trzy główne typy. I teraz, jeśli chodzi o, o rower taki wyścigowy, no to tu jeszcze mamy do pokazania T C R Advanced, ale nie o to w tym akurat wizerunku chodzi. Tutaj bardziej chodzi już o przejście do drugiego tematu, a tym drugim tematem jest materiał ramy. Generalnie mamy do wyboru dwa główne materiały, z których produku-, produkowane są rowery i trzeci taki mniej używany. Te pierwsze dwa główne to jest karbon i aluminium. Stopy aluminium oczywiście, czyste aluminium nie, nie nadaje się do produkcji ram rowerowych, jest zbyt miękkie. Natomiast w stopach, które oznaczane są tam od cyfry sześć, siedem, początek tego stopu, już jako materiał do budowy ramy się jak najbardziej nadaje. Jak była rocznica Gianta, to zrobiliśmy fotkę dwudziestoparoletniemu Giantowi X T C Team, oryginalnemu aluminiowemu rowerowi, który ma ponad dwadzieścia lat i z-, no spokojnie ponad sto tysięcy kilometrów przejechane. Także aluminium jest również materiałem bardzo trwałym. Niemniej jednak, to czym te materiały się przede wszystkim różnią? No wagą.
Zachowując swoje właściwości, jeśli chodzi o sztywność, karbonowa rama może ważyć siedemset gramów. To jest niewyobrażalne dla ramy aluminiowej, niewyobrażalny wynik, natomiast spokojnie i w przyzwoitej cenie można kupować ramy w okolicach tysiąca gramów karbonowe. Waży, waży tyle rama w rowerze, który kupujecie. I no, karbon jest teraz zdecydowanym liderem, jeśli chodzi o, o, o to, co oferuje, o to, o jakość jazdy, o tłumienie drgań, no i o sztywność. Są różne opracowania dotyczące sztywności, porównania sztywności ram karbonowych i aluminiowych. Bardzo często brakuje w nich wa- wag tych ram, bo przy bardzo dużej wadze aluminium będzie super sztywne. Natomiast no jedno i drugie, jeden i drugi materiał oferuje wystarczającą sztywność jak na rower. Natomiast w aluminium mamy mniej chłonięcia drgań. Mniej chłonie drgania aluminiowa rama od ramy karbonowej i to jest wyczuwalne w czasie jazdy. Mówię też specjalnie tutaj o tych materiałach, żeby powiedzieć Wam, że nowe, nowe ramy aluminiowe oferują naprawdę przyzwoitą jakość jazdy. Ja miałem okazję jeździć na aluminiowym rowerze na Giancie Revolcie podczas testów przed jego światową premierą i jeździło się na tym rowerze naprawdę spoko. Także to nie jest na pewno powód, żeby skreślać te rowery. Komfort jazdy jest przyzwoity. Oczywiście w karbonie będzie lepszy, możliwości zejścia z wagą są tam ze zrozumiałych powodów większe. Stal jest materiałem, steel is real, <laughs> to stare hasło. Stal jest materiałem używanym często w takich rowerach customowych. Ma swój styl, jest wygodnym materiałem, jest materiałem, który się łatwo naprawia. I karbon, i aluminium również można naprawiać. Różnie to z tą jakością tych napraw bywa w Polsce. Niemniej jednak no, nadają się te materiały do naprawy. Nie można powiedzieć, że są nienaprawialne. Natomiast stal jest materiałem takim rzadziej używanym. Buduje się na nim najcięższe rowery generalnie. Można się starać przy pomocy super lekkich rur zbudować lżejszy rower, ale no jest to dużo prostsze po prostu przy pomocy choćby karbonu. Niemniej jednak ta stal jest materiałem, jest jeszcze yy, magnez, magnezowe ramy się zdarzają, ale to już bardzo rzadko i dlatego ten, ten materiał pominiemy. Także tu mamy ramę karbonową T C R Advanced. Tak wyglądają rowery wykonane z karbonu. A obok rama aluminiowa. I właśnie po to też pokazuję tutaj Wam fotkę tej ramy aluminiowej, żeby zobaczyć, że tu są i polerowane spawy. Rower wygląda bardzo atrakcyjnie i jak najbardziej aluminium może być brane pod uwagę przy zakupie yy, roweru. Ok.
Przechodzimy do kolejnej rzeczy przy wyborze roweru szosowego, jaka przed Wami będzie stała, wybranie grupy napędowej. Tu mamy stronę największego na świecie producenta grup napędowych, czyli japońskiej marki Shimano. Super renomowanej, ja osobiście jeżdżę na tym Shimano obecnie. Bardzo fajny osprzęt i wybór, jaki byście tylko nie chcieli, od góry patrząc. Shimano Dura-Ace, Shimano Ultegra, Shimano sto pięć D I dwa, Shimano Tiagra, Shimano Sora, Shimano Claris i Tourney. I to są grupy szosowe. Mamy jeszcze dostępną sto piątkę manualną w dalszym ciągu, z tego co wiem. A te trzy wyższe grupy już są dostępne w wersji D I dwa. Najdroższą, najbardziej taką grupą używaną w, w World Tourze i w najdroższych rowerach jest Shimano Dura-Ace. Shimano Ultegra to jest dla entuzjastów takich sportowych, ścigających się intensywnie, którzy, którym zależy na najwyższych osiągach, ale nie chcą płacić tej najwyższej ceny. I różnica w wadze w stosunku do Dura-Ace jest w okolicach dwustu pięćdziesięciu do trzystu gramów. Kolejnym szczebelkiem w hierarchii Shimano jest sto pięć D I dwa. W dalszym ciągu korzysta ona z technologii używanych w dwóch wyższych grupach, ale nie w pełnym zakresie. Nie ma przykładowo trzeciego guzika, przednia przerzutka działa troszeczkę wolniej. Połącze Bluetooth w tylnej przerzutce jest oczywiście dostępne. Jest to grupa jak najbardziej godna polecenia. U konkurencyjnego SRAMa rywa-, rywalem jest SRAM Rival Access. Tiagra to dziesiątkowa grupa, to były grupy dwunastkowe. Jedenastkową grupą jest grupa sto pięć i Ultegra mechaniczna. Tiagra jest grupą dziesiątkową. dziesięć biegów, przyzwoita jakość, atrakcyjna cena. Podobnie w Sorze, tu schodzimy do dziewięciu biegów i w Clarisie do ośmiu, jeśli chodzi o Shimano. No, japoński producent, jego rzeczą, o której powinniście pomyśleć, to jest dostępność części. No, jeśli z rowerem swoim podróżujecie, to musicie pamiętać, że części do Shimano dostaniecie wszędzie. I to jest wielka zaleta tej firmy. Jakość pracy tych komponentów jest również wysoka, dostępność części spora. Mechanicy znają te grupy osprzętu, no bo tego jest całe mnóstwo na rynku. Bardzo często na pierwszym montażu producenci decydują się na założenie Shimano i tak się ta grupa przedstawia w sumie. Podsumowując, idziemy dalej. Producentem Road Racing, o, bardzo miło mi zawsze oglądać stronę Campy, oni używają sformułowania, które jest nazwą tego kanału i klubu, którym zarządzam. Mamy tutaj grupy elektroniczne Campy. Super Record E P S, Super Record E P S na hamulce tarczowe, I są tutaj również inne grupy, Rekord, zaraz je znajdziemy. Grupy Campagnolo poza super rekordem to Rekord, Rekord, Horus i Centaur. Tak wygląda line-up Campagnolo w tej chwili. Te najwyższe grupy, które są tu dostępne, to, to są grupy dwunastkowe. Precyzja działania na wysokim poziomie. Ja jeździłem jeszcze na jedenastkowym Campagnolo z dwa tysiące siedemnastego roku. Bez zarzutów. Jedynie duża różnica w stosunku do Shimano, jeżeli rozważacie Campagnolo, to tak naprawdę klamki. One działają zupełnie inaczej. Mają również dwa niezależne padelki do zmiany biegów. Jednym, który macie pod palcami, dajecie bieg do góry, zrzucacie w dół kciukiem. To jest ta różnica. Fani, tacy fanboje Shimano śmieją się, że tak działa Tourney w Shimano, naj, najtańsza grupa. No na pewno nie można powiedzieć, że grupy Campagnolo są tanie. Absolutnie. I no można po prostu Campagnolo kupić z rowerem lub założyć do roweru. W sytuacji, jak lubicie tego włoskiego producenta, pasuje wam klamka, jeśli chodzi o jej kształt, i akceptujecie też kilka innych historii, choćby to, to jest taka mała wada, ale warto o tym wiedzieć. Hamulce Campagnolo tarczowe mają najmniejszą szczelinę na tarczę hamulcową. No potrafi to być przy jakichś niedoskonałościach roweru duży problem, natomiast no warto o tym wiedzieć z góry. I tutaj macie pełne zestawienie tych grup, tak jak to wygląda: Centaur, Rekord, Horus. No tutaj jest sporo karbonu, grupy są drogie, podaż części jest ograniczona. Jest to numer trzy tak naprawdę teraz na rynku. Numerem dwa jest amerykańska firma S R A M. I to, to ta firma jest głównym rywalem Shimano tak naprawdę. Bardzo dobrze, że jest, bo dzięki temu mamy konkurencję i te dwie firmy się rozwijają, walcząc ze sobą o nas, o klientów. Tak się prezentują te grupy. I przejdźmy do S R A M-a. S R A M na szosie przez pandemię, tutaj jakby w czasie pandemii wypłynął dosyć konkretnie, bo mieli te grupy dostępne w tamtym czasie, były problemy z dostawami Shimano, ale jeśli chodzi o S R A M-a, no to dostępność była spora. Spo, bardzo dużo rowerów na S R A M Rival Access, na Force Access wjechało na rynek.
Zasada działania SRAMa jest jeszcze inna. Mamy dwa padelki do zmiany biegów. Prawym zmieniamy biegi na kasecie w dół, lewym dajemy do góry. Dwa naraz, zmiana biegu z przodu. No jest to logika prosta, przypomina to trochę skrzynię sekwencyjną w samochodzie, jeśli chodzi o samo działanie, przynajmniej na kasecie, jeśli chodzi o zmiany biegów. Siła hamulców jest bardzo duża, waga tych grup jest generalnie większa niż w Shimano, szczególnie Rivala A X S-a, który jest no, najtańszą grupą i taką najbardziej przystępną, często wybieraną przez kolarzy. Jeździłem na Rivalu A X S, bardzo przyzwoicie się na tym jeździ, krótko mówiąc. Działa to trochę wolniej od Shimano, ale jeżeli ten warunek odrzucamy na bok, to poza tym wielkich wad nie ma. Zmienia biegi, trafia w biegi, ma mocne hamulce i w sumie w mojej ocenie największą wadą tych grup jest ich bardzo duża waga, którą można w prosty sposób zmniejszyć, po prostu zmienić budowę korb, żeby korba nie była odlewem, yy, tylko żeby była po prostu w jakiś inny sposób zbudowana, bardziej wycieniowana lub no, metod budowy korb jest sporo. Choćby, żeby powiedzieć pierwsze z brzegu metody, to w przypadku yy, Shimano korba jest pusta, to jest ten cały Hollowtech, a w przypadku Rotora korba ma trzy dziury, takie odwierty, odwiercone otwory, które powodują, że korba jest lżejsza, nie tracąc jednocześnie sztywności. Grupy SRAMa, które mamy do wyboru, to jest SRAM Red AXS, SRAM Force AXS i SRAM Rival AXS, plus pozostałości po grupach mechanicznych, których generalnie już nikt nie kupuje, SRAM stawia całkowicie na elektronikę. Jest to istotny rywal Shimano, myślę, że Shimano bierze go bardzo poważnie pod uwagę jako rywala. Jest dostępny w, w sporej ilości rowerów, szczególnie w, w opcji Rival AXS i Force AXS. W topowych rowerach zdarza się Red AXS. dwanaście biegów, mniejsze koronki z przodu i koronka dziesięciobiegowa w kasecie. Najmniejsza. To jest to, to co wyróżnia SRAMa od y, konkurentów. Y, I tutaj mamy rozstrzygnięty temat wyboru grupy, czyli tą grupę również musicie wybrać. Teraz już wiecie, między czym a czym wybieracie. Jeśli chodzi o koła, bo to jest kolejny temat, to do wyboru są dwie główne kategorie kół, czyli koła karbonowe, koła aluminiowe. Tu macie na E R C tysiąc sto są to koła karbonowe, a tu przykładowo koła aluminiowe. I od razu możemy też sprawdzić yy, wagę. Yy, tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden gramów. Yy, kliknijmy sobie w te koła. Tak, są to koła aluminiowe, ważą dosyć, yy, wcale tak nie, nie tak dużo jak widać, yy, ale jest to produkt yy, aluminiowy. Aluminiowe koła, troszkę mniejszy komfort, mniej tłumią drgania w porównaniu do kół karbonowych, mniejsza sztywność boczna, większa waga, czyli też większa, większy, większa moc wymagana do rozpędzenia takich kół.
I, ale niezawodne, odporne na uderzenia, odporne na, na jakieś drobne defekty podczas jazdy. Yy, mają zazwyczaj też więcej szprych od kół karbonowych yy, i yy, są one generalnie w rowerach do dwudziestu tysięcy złotych standardem. Yy, I w tym, w tym budżecie no musimy się liczyć z tym, że będziemy po prostu jeździli na tego typu sprzęcie. Natomiast koła karbonowe droższe oczywiście, one kosztują jako, jako produkt aftermarketowy od czterech tysięcy złotych w górę, powiedzmy. Tutaj widzimy model E R C tysiąc sto Die-Cut, tysiąc trzysta gramów, czyli bardzo lekkie. To są też koła pod hamulec tarczowy. Jeśli chodzi o... No i w tym się, to taka jest główna różnica, waga, sztywność, wygląd również, nie zapominajmy o tym, bo przecież kupujecie ten rower po to, żeby wam się on podobał. I musimy tutaj pamiętać o, również o atrakcyjnym wyglądzie. Dobrze, czyli koła, no wiadomo jeszcze opony, ale opony to już jest mniejsza sprawa, jeśli chodzi o wybór. Wszystkie te główne tematy wyboru mamy do tej pory omówione i został najważniejszy temat, czyli yy, rozmiar tego roweru. Tu mamy taką tabelkę ze sklepu Evans, jak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o rozmiary i o dobór, ale to jest tylko zgrubna informacja, to jest, takich tabelek jest w internecie cała masa. Natomiast wiadomo, najlepszym, najlepszym rozwiązaniem jest zrobić sobie bike sizing przed zakupem sklepu i to jest rozwiązanie polecane. Natomiast jeżeli chcecie sami się z tym mierzyć, to, to, to ustawia się wielkość roweru i potencjalną na dwa sposoby. No, najlepszym sposobem jest się jednak przymierzyć, usiąść na tym rowerze, podnieść sobie na spodziewaną wysokość siodło. No i choćby tym najprostszym sposobem, takim, który wszyscy znają, czyli położyć piętę z wyprostowaną nogą i później palce i czy to się mieści, czy generalnie sztyca pozwala na ustawienie siodła w takiej wysokości, ale drugi, druga z tych rzeczy jest dużo ważniejsza. Tą drugą rzeczą jest reach, czyli długość tego roweru, bo tu jest dużo mniejsza możliwość, że tak powiem, skorygowania tego. I dlaczego, i dlatego bardzo Was zachęcam, żeby zrobić następującą rzecz, poprosić, żeby Was ktoś przytrzymał na tym rowerze, wyciągnąć ręce do przodu pod kątem prostym, siedząc na, na siodełku w sklepie, na rowerze i przechylić się do przodu do klamek i powinniście trafić w te klamki mniej więcej. Zalecany kąt między waszym ramieniem a tułowiem to jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent stopni, przepraszam.
Czyli blis, troszeczkę kąt prosty i poniżej troszeczkę. To jest zalecany wymiar. Jeżeli ten wymiar będzie właściwy, to jest bardzo duża szansa, że na rowerze jeździ, będzie wam się jeździło dobrze. Uwierzcie mi, że można z rowerem robić wszystko. Jeżeli rower jest na was za długi, dajmy na to o dwa centymetry, czyli wyciągacie te ręce mocniej do przodu siedząc na nim, nie ustawicie sobie prawidłowej pozycji. Po prostu będzie zawsze niewygodnie. Siodełko ze złota wam nie pomoże. Robione na trzy D, na wymiar, na wszystko zawsze będzie źle. Jeżeli będzie właściwa długość tego roweru, odzyskacie komfort i radość z jazdy. To jest taki bardzo skrócony poradnik, bo generalnie po-, polecaną metodą jest jednak ten bike sizing, ale pamiętajcie, żeby bardzo przyłożyć się do oceny właściwej długości roweru. To jest moja porada dla Was. Za tą poradę będziecie wdzięczni, jak siądziecie na rower, który jest właściwej długości i będzie Wam się wygodnie jeździło. Naprawdę jest to metoda nie do przecenienia i bardzo serdecznie Wam polecam. Czyli ręce do przodu, normalnie pod kątem prostym, siedząc na fotelu i przechylić się do przodu. Jest to metoda również znana, to nie jest moja metoda, to jest metoda polecana w internecie przez, przez wiele osób. Natomiast jest to metoda, która działa, bo ona określa, jeżeli to zrobicie prawidłowo, to mniej więcej ten kąt będzie dziewięćdziesiąt stopni. On może być trochę niższy, wtedy ten komfort będzie wyższy. Natomiast unikajcie sytuacji, w której sięgacie daleko do przodu do klamek, siedząc na rowerze. To znaczy, że ten rower jest za duży. I prawidłowy wymiar roweru w ten sposób możecie określić, a tutaj tą tabelkę, taką jak i wiele innych, traktować tylko jako z jakąś zgrubną wytyczną, nic, nic co was wiąże, aczkolwiek warto zajrzeć na, na wytyczne producentów, bo niektóre są fajnie zrobione i w ten sposób zweryfikować, czy ten rozmiar jest na pewno dla was. Nie kupujcie rowerów w ciemno, nie, nie polecam zakupu roweru wysyłkowo. Naprawdę. Uważam, że rower się powinno przymierzyć, siąść na nim, sprawdzić to wszystko i rozsądny sprzedawca powinien być tu dla was wsparciem i pomóc wam, wam w tym procesie. Także pamiętajcie, że wysokość siodełka to jest sprawa, którą się zawsze ustawi. Chyba że wykraczasz poza zakresy, wtedy już ten rower na pewno nie jest rowerem dla ciebie. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest długość. I ta długość, jak będzie właściwie yy, wyszacowana, yy, to i nie będzie problemów z komfortem, z twoim siedzeniem, z komfortem tego siedzenia i tego wam, i to wam wszystkim polecam. Czyli cały ten dzisiejszy odcinek to są rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, wybory, które na was czekają, no i metody, jak sobie z tym radzić. Yy, dziękuję wszystkim serdecznie, yy, zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam serdecznie, Bartek z Road Racing, cześć!